Basia i Dawid rozstaną się. Szalona miłość dwunastoletniej córki Marysi i Artura do syna Jaszewskich, który ma sporo na sumieniu i zdradza skłonności psychopatyczne, przejdzie ciężką próbę. Bo rodzice Dawida postanowią rozdzielić nastoletnich zakochanych. Po tym, co przeszłości zrobił ich syn byłej dziewczynie Kai, postanowią chronić przed nim Basię. Jakiś czas temu, z okazji wystawy zdjęć Dawida, kiedy zdolny, młody artysta pokazał mroczne, czarno-białe zdjęcie byłej ukochanej, Olga Jaszewska przyznała się Marysi, że boi się Dawida, że nie wie, co mu siedzi w głowie. Słowem nie wspomniała, co Dawid zrobił Kai. Na pytanie Jaszewskiej, co tak naprawdę zaszło między nim i Kają, nastolatek zaczął kręcić i wypierać się, że jest niewinny. Od tych wydarzeń minie kilka dni. Rogowscy zaczną się szykować do świąt Bożego Narodzenia i zwrócą uwagę na niepokojące zachowanie Basi. Ich dwunastoletnia córka będzie zupełnie nieobecna. Myślami stale przy Dawidzie. Dlaczego? Bo Jaszewscy wyjadą z Grabiny na święta i Sylwestra. Olga i Mariusz zabiorą syna na narty, żeby trzymać go z daleka od Basi. To Marysia przekaże Arturowi, że sąsiadów nie będzie aż przed dwa tygodnie i dlatego Basia nie rozstaje się ze swoim telefonem, wysyłając do ukochanego tęskne wiadomości. Zakochana Basia nie przestanie myśleć o Dawidzie, a ten wyśle jej przerażający filmik, na którym odsłoni swoją prawdziwą twarz. Potwora, który świetnie się bawi strasząc dwunastolatkę, wiedząc, że jest mu całkowicie oddana. Jaszewscy nie odezwą się do Rogowskich i nie wyjaśnią powodów nagłego wyjazdu na święta. Z pozoru wszystko będzie wyglądało normalnie, ale rodzice Dawida postanowią odizolować go od Basi, że nie spotkał jej ten sam los co Kai.